Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Jutro więcej chmur na północy kraju i tam słabe opady deszczu. Najcieplej będzie na Dolnym Śląsku do 25 stopni. Najchłodniej na wybrzeżu do 14. Zapraszam Państwa na poniedziałkowy Teleexpress 27 kwietnia. Zaczynamy od skrótu najważniejszych wydarzeń. 144 nowe potwierdzone przypadki zakażenia koronawirusem i 4 ofiary śmiertelne. Takie dane rano przekazało Ministerstwo Zdrowia. Liczba zakażonych w kraju rośnie, ale skala tego wzrostu jest stabilna. Dotychczas zmarło 539 osób, blisko 2,5 tysiąca wyzdrowiało. Nie dla prywatyzacji służby zdrowia. Prezydent Andrzej Duda podpisał deklarację, w której zobowiązał się, że dopóki będzie sprawował urząd, nie podpisze ustawy pozwalającej na komercjalizację publicznych szpitali. Jednorazowe długopisy, rękawiczki, dezynfekowane urny wyborcze oraz stoliki, przy których wyborcy oddają głosy. Za nami wybory uzupełniające i przedterminowe w ponad 40 miejscach w całej Polsce. Głosowanie odbyło się spokojnie i bezpiecznie, co dowodzi, że w czasach epidemii nie trzeba rezygnować z demokracji. Nadchodzące wybory prezydenckie mają się odbyć w jeszcze bezpieczniejszej, korespondencyjnej formie. Brytyjski premier Boris Johnson wrócił do obowiązków na Downing Street. Jesteśmy w momencie najwyższego ryzyka, stwierdził polityk w przemówieniu wygłoszonym w pierwszym dniu pracy po przerwie związanej z zakażeniem koronawirusem. Wracamy do kraju, bo tu rozpoczęło się śledztwo prokuratury w sprawie pożaru Biebrzańskiego Parku Narodowego. Śledczy sprawdzą, czy winny wybuchu ognia jest człowiek. Władze parku wyznaczyły nagrodę za wskazanie ewentualnego podpalacza. Centra krwiodawstwa cały czas czekają na kolejnych ozdrowieńców, a pierwsi chorzy dostali już osocze. Skuteczność tej metody leczenia COVID-19 sprawdzą naukowcy. Była jedną z najpotężniejszych XVIII-wiecznych fortyfikacji twierdzy w Srebrnej Górze na Dolnym Śląsku. Niebawem będzie można zwiedzać, nie wstając z kanapy. Trwa skanowanie gigantycznej budowli. Za chwilę opowiemy, jak rozmawiać z dziećmi o koronawirusie i o tym, jak może pomóc w tym książeczka dla najmłodszych. A co jeszcze? Sprawdźmy. Kierowcy w Warszawie, uwaga na nurogęsi. Wiosna to czas, kiedy te rzadkie w naszym kraju ptaki migrują w kierunku Wisły. Ich trasa wiedzie przez dwie ruchliwe ulice, w dodatku z premedytacją łamią wszelkie przepisy. W tej sztuce można odnaleźć klimaty Mrożka, Gombrowicza, a nawet coś z Teatru Staropolskiego. O 21:00 na antenie telewizyjnej Jedynki premiera spektaklu Teatru Telewizji Bezkrólewie. Głośny dramat Wojciecha Tomczyka wyreżyserował Jerzy Machowski. Trwa odliczanie do powrotu piłkarzy na polskie boiska. Mecze Pucharu Polski mają się odbyć dokładnie za miesiąc, a na 29 maja zaplanowano pierwsze mecze po przerwie w PKO BP Ekstraklasie. Od przyszłego poniedziałku do indywidualnych treningów będą mogli wrócić piłkarze z włoskiej Ekstraklasy.
W Teleexpressie część muzyczna, w niej wyjątkowy gość, co prawda odwiedził nas tylko wirtualnie, ale przyniósł świetną, pełną dobrej energii muzykę. Szczegóły w rozmowie z Markiem Sierockim. Cześć, Marku. Muzyka łagodzi obyczaje, więc nie rezygnujemy z takiego tematu. Nauczyciele z pierwszego liceum ogólnokształcącego w Wejherowie postanowili zabłysnąć przed maturzystami, dodać im otuchy. Wespół w zespół nagrali piosenkę Zbigniewa Wodeckiego Tak bardzo wierzę w nas i w taki efektowny sposób trafili nie tylko do uczniów, ale i do telewizji. Na deser taki przysmak, proszę bardzo, orzeszki ziemne smażone z miodem. Produkt może zawierać orzechy. Może też miód, ale wygląda na to, że nie musi. Za chwilę Teleexpress Ekstra. Jutro spotykamy się ponownie. Do zobaczenia. Dzień dobry, startujemy z Teleexpressem Ekstra. Na początek konieczne oszczędności wody. Skutki suszy odczuwa cała Polska. Brak opadów i wzrastająca temperatura potężnie zagrażają leśnej ściółce. Wystarczy iskra, by spłonął cały las. W rzekach też jest bardzo mało wody. Polscy lekarze z wojskowej misji medycznej, którzy od czwartku są w Stanach Zjednoczonych, sprawdzają, jak z epidemią walczą tamtejsze szpitale. Odwiedzili największy w Ameryce szpital polowy zbudowany w Centrum Kongresowym w Chicago. W ciągu godziny może odkazić nawet 700 osób. Olsztyńska firma stworzyła automatyczną kurtynę dezynfekującą, która może stanąć w dowolnym miejscu. Dzielą się wiedzą i jej źródłem, czyli książkami. Gdański Oddział Instytutu Pamięci Narodowej rozdaje wszystkim miłośnikom historii, niekoniecznie tym z Pomorza, publikacje naukowe, oczywiście z zachowaniem zasad bezpieczeństwa. A jaka będzie jutro pogoda? Sprawdźmy. Chorym w szpitalu wyzdrowieć się pozwala przede wszystkim profesjonalna opieka. Nie bez znaczenia jest też jednak dobre słowo i osobisty kontakt z personelem. Podczas walki z pandemią lekarze i pielęgniarki pracują w maskach zasłaniających twarze. Trudno w takich warunkach o uśmiech, ale jeden z rumuńskich szpitali znalazł na to sposób. Na ściganie kolarzy szosowych w ich naturalnym środowisku trzeba jeszcze poczekać. Nieoficjalnie elitę zobaczymy na początku sierpnia. Nie pozostaje nic innego, jak śledzić wirtualną rywalizację najlepszych zawodników, która odbywa się najczęściej w domowym zaciszu na trenażerach. Pora na informacje muzyczne. 25 lat temu na pierwsze miejsce hiszpańskiej listy przebojów wszedł utwór Scatman w wykonaniu Scatmana Johna. Śmiało można powiedzieć, że piosenka stała się muzycznym symbolem lat 90. O czym opowie Marek Sierocki. Aby Państwu taki dobry humor dopisywał. Za chwilę program O co chodzi? Dziś Magdalena Ogórek. Ja czekam na Państwa jutro. Do zobaczenia.